So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Dzień dobry, Asiu. O Jezu, jak ja się cieszę, że Ty tu jesteś.
Cześć kochanie, bardzo mi miło, że mnie zaprosiłeś i tutaj jestem. I się, wiesz, że się to stało, zanim wyjeżdżam do L A. To bardzo się cieszę.
Bardzo również się cieszę, tym bardziej, że dzięki temu spotkaniu również pomożemy psiakom, ponieważ uruchomiliśmy stronę na pomagam kropka pl ukośnik dwadzieścia metrów kwadratowych i można wpłacać tam po prostu kasę, nawet najmniejszą, bo pięć złotych i możemy pomóc zwierzakom.
Tak.
Ja już opublikowałem to na swoich kanałach i już udało nam się uzbierać około cztery i pół tysiąca, więc mam nadzieję, że podczas tego wywiadu Wy również będziecie zachęceni do tego, żeby pomagać zwierzakom.
Tak. Tak, bardzo, bardzo błagam, bo naprawdę te zwierzęta potrzebują naszej pomocy, bo nie mają głosu i, i w tych schroniskach, w takich biednych e, miejscach tak żyją i, i, i nie, chociaż jak pieniążki pomogą, żeby lepsze jedzenie zjedli, czy może promocję, żeby adoptować, żeby właśnie schronisko miało, mo-, mogli aktywnie na adopcję te pieniążki dać, żeby, żeby pomagać, że po to ma, żyjemy, po to dla mnie dla, po to jest życie, żeby, żeby pomagać sobie między sobą, też właśnie tym, co nie mają głosu. I właśnie dziękuję, że, że się zgodziłeś, żeby taką właśnie akcję zrobić, żebyśmy zebrali jakieś pieniążki dla tych zwierzaków.
Link jest w opisie tego materiału, link do zbiórki pieniędzy, ale także jest tutaj, będzie aktywny, możecie kliknąć, jak w niego klikniecie, to film się nie wyłączy, tylko na chwilę się stopuje, więc bez problemu możecie klikać i prośba o wsparcie. Asiu, no ale dobrze, powiedz mi, jakie to są plusy z bycia Joanną Krupą, bo to mnie bardzo ciekawi.
<laughs> Wiesz, są plusy i minusy, naprawdę. Znaczy cieszę się, że byłam y, przez rodziców wychowana tak, jak byłam wychowana. Bo dla mnie, wiadomo, ludzie się na mnie patrzą, o, fajne ma ubranie, fajnie wygląda, że to tamto, że takie bardziej outside, że ludzie patrzą. A ja właśnie jak myślę o Joannie Krupie, jaka jestem, to właśnie mnie to cieszy, że jak ludzie nieraz do mnie podchodzą, y, to pierwsze co mówią, ale Cię kocham, że robisz to dla zwierząt, ale Cię kocham, wow, oglądam tą campaign peta, czy wiesz, i to mnie najbardziej cieszy. Jak, jak, jak myślę, że dużo ludzi jakby się spytał im, co jest Jan, kto jest Joanna Krupa dla Ciebie, albo kto to jest Joanna Krupa, ja myślę, że pierwsze przyjdzie właśnie albo wiadomo Top Model, albo że, że kocha zwierzęta. I to mnie bardzo cieszy, że mój głos coś robi. I nieraz jak wiesz, kryty, krytycznie ktoś coś napisze, to ja już naprawdę nie reaguję do tego. Potem mnie tak denerwuje, że ktoś musi być taki strasznie ignorancki, naprawdę taki bardzo e, prosty, bez żadnego edukacji, żeby nawet coś takiego powiedział. Bo trzeba robić głośno coś, żeby ludzie też, wiesz, się obudzili, żeby też pomagali.
Ja nawet w jednym procencie nie odczuwałem, że Ty robisz dla zwierzaków to, co robisz na pokaz dla wizerunku, więc akurat jest...
Tak. Ale normalna osoba, co jest inteligentna, Co wiesz, ma edukację, jest normalnym człowiekiem, co rozumie, że ktoś może coś dobrego robić, by nigdy tego nie, wiesz, would never question it.
Poza tym ja wychodzę z innego, z innego punktu jeszcze.
Tak.
Mianowicie, nawet jeżeli, to i tak jest dobrze, bo są z tego plusy.
Tak. I tak, właśnie, że są plusy. To nawet jakby ktoś, to ja wolę, żeby ktoś z gwiazd robił coś na pokaz, bo zrobi coś dobrego.
Na pokaz jednocześnie pomaga. A jakie jeszcze komentarze Ciebie dotykają?
E, znaczy najbardziej właśnie mnie zabolało właśnie to o zwierzętach. Przyszłam kiedyś, pamiętam to do dziś, to było już kilka lat temu, przyszłam do domu, e, mama to mi pokazała, e, to była popłakana, zapłakana, mówię, coś mamo, co się stało? I no właśnie mi po, pokazała właśnie taki nieprzyjemny artykuł i my obie sobie, wiesz, się, się popłakaliśmy, bo to bardzo, tak jakby ktoś mi nóż dał w serce tak naprawdę, bo wiesz, już przez tyle lat, od małego, nawet jak nie miałam, wiesz, głosu, gdzie mogłam, wiesz, w mediach ogłaszać to, co robię, to robiłam, wiesz, zawsze kochałam zwierzęta, ale w ogóle ja byłam wychowana, żeby kochać się między sobą, żeby być miłym. Jak wchodzisz do kogoś do domu, wchodzisz do sklepu, wchodzisz nawet po ulicy, to dzień dobry, popatrzeć się na człowieka, uśmiechnąć się, ale wiesz, wiadomo, ka- każdy człowiek jest inny, ale zawsze byłam taka wychowana, żeby być mił, żeby być miłą osobą. Tego nie rozumiałam, że ktoś może być niemiły, nie, niedobry, że koleżanka, wiesz, może do mnie jest miła, za, za moimi plecami y, brzydkie rzeczy mówi.
No właśnie, jakie jeszcze cechy rodzice do, w Ciebie wpoili, wykształcili w Tobie?
Znaczy myślę, żeby, wiesz, żeby traktować każdego tak, jakbyś chciała być traktowana, żeby mieć szacunek dla, dla każdego, żeby ciężko pracować, żeby być ambitnym, bo wiadomo, rodzice nie mieli dużo pieniędzy, to nie dali mi, dobra, tutaj masz tyle pieniędzy, rób sobie co chce, chcesz z tymi pieniędzmi, że mnie nauczyli, że ciężką pracą można dojść gdzieś i coś zrobić, można mieć tę pasję w życiu. I też, żeby blisko być zawsze z rodziną, że rodzina jest najważniejsza, że rodzina nigdy cię nie skrzywdzi i też przyjaciele, żeby się trzymać takich ludźmi, co naprawdę cię kochają, że tacy są real.
Mhm. Przeszłaś długą drogę, a który z momentów był najtrudniejszy na tej drodze?
Wiesz co, najtrudniejszy, hmm, znaczy wiadomo, jak wy, wyprowadzi, znaczy dla mojej mamy na pewno było najtrudniejsze, jak się przy, przyjechaliśmy z Polski do, do, do Chicago, bo wiesz, nie mieliśmy pieniędzy, ona musiała w fabryce pracować siedem dni w tygodni, tygodniu, może piętnaście godzin dziennie, jeszcze była w ciąży z moją siostrą, to ona miała bardzo ciężko, ale moja mama ma, przez to mnie nauczyła, żeby być, cieszyć się każdym, z każdą chwilą, ale dla mnie e, najtrudniejszy moment był chyba, znaczy nie chyba, jak wyjechałam do, do L A, jak już wiesz, zawsze marzyłam, żeby być modelką, żeby być przed obiektywem, żeby być w telewizji i jak wyjechałam do L A, miałam taki niefajny wake-up call.
Nie jesteś, nie masz five nine, nie jesteś, wiesz, super skinny, wiesz, jesteś za sexy, za ładna, za brzydka, za niska, za wysoka, że wiesz, zawsze było na nie. I w tym czasie chodziłam z takim chłopakiem, co bardzo był zazdrosnym i właśnie mi powiedział, słuchaj, yy, musisz zdecydować, albo ja, albo twoje marzenie być modelką, bo wiesz, yy, to i to nie będzie razem. No dobra, okej. Tak mi mówi, to decyduję, wiesz, yy, moje marzenia. No i pamiętam wtedy powiedziałam, powiedziałam mamie, mama, ja się wyprowadzam do L A, zapakowałam auto, mama z wujkiem moim pojechali ze mną, bo nie chcieli, żebym sama jechała, autem jechaliśmy trzydzieści godzin. No i, no i wyjechaliśmy i właśnie te początki były bardzo ciężkie, ale też przez to, że słyszałam nie, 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 nie chciałam się też podać, mówię, Boże, wyjechałam, zostawiłam chłopaka, <laughs> wyjechałam, wiesz, z, od rodziny, że jadę robić wielką karierę w L A, nic mi tutaj nie wychodzi, ale nie mogę wrócić, bo to jest no way, że jest, no i co, będą się śmiać koleżanki, że tak, haha, mówiliśmy, że nic ci nie wyjdzie. Nie, nie poddam się, nie poddam się. No i był taki czas, co, co poznałam znajomego, co wiesz, troszkę miałam taką depresję, bo nie miałam pracy, długi miałam, yy, nie miałam z, z czego tak naprawdę żyć. No i miałam takiego znajomego, co wiesz, chodziliśmy do restauracji, tylko jadłam, bo z depresji tak, oj dobra, to zjem tutaj sobie czekolad, wiesz, dessert zjem, tutaj śniadanie, wiesz, lunch, dinner, bo nie miałam co robić, to się nudziłam, to cały czas znajomy, wiesz, zawsze gdzieś chodziłam z znajomym. I był taki czas, że dużo przytyłam. I pamiętam ten moment, mama przyjeżdża mnie e, do L A odwiedzić z siostrą i ona się tak, a co zrobiłaś ze sobą?
Odwiedzić?
Tak, dziewczyno, bierz, weź się za siebie, bo cię wrócisz do Chicago ze mną, bo tutaj przyjechałeś robić karierę, czy co? Tak wiesz, tak ostro. I moja mama zawsze jest bardzo taka otwarta, e, znaczy zawsze mówi, co, co myśli, ale taki dał, dała mi wake up call. I przez ten czas e, chyba rok trwało, żebym schudła. No i tak chyba rok z tym bardzo, wiesz, e, ciężko mi było w ogóle, wiesz, te brałam, wiesz, zioła takie na, na odchudzanie, żeby, wiesz, przeczyszczać się, prawie nic nie jadłam. Tak naprawdę można powiedzieć, że miałam troszkę anoreksję, bulimia, że nie robiłam tego specjalnie, nie szłam do łazienki po jedzeniu, ale wiesz, te tabletki, co brałam, żeby nie być głodna i też jak coś zjem, żeby, wiesz, wyszło od razu. I to taki miałam taki rok, taki moment. To można powiedzieć, że miałam psychicznie y, taki problem.
Dużo się zmieniło w Twoim życiu. Piękna, bogata, sławna. Czego Ty w życiu jeszcze pragniesz?
Znaczy, wiesz co, y, można powiedzieć, wiesz, bogata, sławna do punktu jakiegoś. Jeszcze mam dużo więcej do osiągnięcia tak naprawdę. Dużo, wiele chcę osiągnąć w swoim życiu. Chcę dojść do takiego y, punktu, gdzie, wiesz co, jestem Że mogę dużo zmienić na dobre w moim życiu, że będę miała już takie imię i nazwisko nie tylko w Polsce, tylko wiesz, na całym świecie, żebym mogła coś w takiej bardzo dużym y, y, way coś zrobić. Ale w ogóle ten, ten, ten świat w ogóle mnie tak kręci i to kocham. Jak ja nie pracuję, to się czuję chora, tak naprawdę. Y, To też nie chodzi o pieniądze, tylko o pracę. To co mogę, co bym jeszcze chciała, no wiesz, teraz dwa filmy, co nagrałam w tamtym roku, wychodzą w tym roku. Dalej robić właśnie to aktorstwo. Też strasznie bym chciała prowadzić program w Stanach, podobny może do, do Top Model. Jest dużo rzeczy, co, co jeszcze nie osiągnęła, osiągnęłam, co bym, co bym marzyła, żeby, żeby osiągnąć. To jeszcze wiesz, jeszcze mam dużo, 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 długą drogę, żeby dojść tam, gdzie naprawdę marzę.
So I do it like you.
What?
Tyler's into you.
You're lying.
No, he told me to come over here and talk to you for him.
Why are you telling me? It's not like you're a good guy or anything.
Look, I know I have my faults, all right? But I always stick up for my friends. There's always one guy in the bar who knows everybody and everything that's going on.
So I do it like you.
Widziałem wasz ślub, ale nie dopatrzyłem się, nie doszukałem się. Pewnie to będzie romantyczne, mam nadzieję, jak ci się oświadczył twój mąż.
Mm. Wiesz co, <laughs> jak w programie się powiesz co, bo ja zawsze mówiłam, że on się nigdy tak naprawdę nie oświadczył, że nie było to romantyczne, dlatego, że jak od, od początku my się spotkali, poznaliśmy, to było takie love at first sight. Wiem, że to wiesz, ludzie mówią, okej, whatever. Ja go poderwałam, bo ja pierwsza zobaczyłam go na wideo, właśnie było, w tym czasie byłam na okładce takiego magazynu Ocean Drive w Miami, co jest bardzo popularny.
Wiem.
I szukałam miejsca, żeby zrobić, wiesz, imprezę na tą okładkę.
Imprezę.
I właśnie mój chłopak w tym czasie był znajomy Romka i, w, i inny znajomy wysłał nam link do, wiesz, taki robili najfajniejsze miejsca, żeby iść na Super Bowl. Bo akurat
Poczekaj, twój chłopak znał Romka? To był jego znajomy?
tak, tak, znaczy nie bardzo bliski, ale się znali, tak, się, się znali.
A, okej.
Ja chodziłam właśnie z nim dwa lata, ale już, już się za, zaczynał powoli rozsypywać. To był taki fan bardziej. No i on włączył, bo ja, bo ja też dostałam ten e-mail z tym linkiem, wiesz, żeby oglądać ten wywiad, a ja, wiesz, zmazałam, wymazałam, w ogóle mnie to nie interesowało. No i mój chłopak w tym czasie zaczął oglądać ten wywiad, a ja tak nagle, <gasps> tak sobie pomyślałam, Boże, kto to jest? A ten Wayne mówi, a to jest Romek, My, mi, milion razy go poznałaś w klubie. Ja mówię, a, a nie pamiętam, to wiesz, widocznie to nie był ten czas, jak go poznałam, żebym pamiętała, że go poznałam. Ja mówię, Boże, następny dzień dzwonię do mojej mamy, mama, ja, ja chyba wiem już, kto będzie moim mężem, albo ktoś, kto, kto, z kim będę przez długi czas. Tak wiesz, mama, siostra, mówię, okej, coś się jej odbija. A, no i właśnie mówiłam właśnie znajomemu, weź, spytaj Romka, czy chce zrobić ten Ocean Drive Party. I Romek się zgodził, tylko że wiesz, bardzo małą sumę, wiesz, tam chciał mi zapłacić. A inni, inni oferowali, że wiesz, że więcej za takie party. Ja mówię, dobra, no problem, nie ma problemu, uwielbiam mint, nie potrzebuję <laughs> zarobić, dzisiaj jest okej, niech, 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 niech mi zapłaci mniej. To się zgodziłam na, na małą sumę, bo wiesz, chciałam, żeby, żeby zrobić te party u niego. No i wiesz, były party, on do mnie podchodzi, czy tam wszystko jest okej, czy coś potrzebuję. Ja mówię, <laughs> czy ja coś potrzebuję? Siebie? <laughs> No, to, powiedziałam.
<laughs> Ale nie powiedziałaś tego. <laughs> Ciebie?
W takim, w takim kontekście tak, tak powiedziałam. No i wtedy that's it.
Co powiedział?
On mówi, do tej pory, jak nawet byś wywiad z nim robi, on mówi, że on był taki, wiesz, bo on by sam do mnie nie miał tego, wiesz, takiego, że chciał, pomyślał, że wiesz, w ogóle się nim nie interesuje. I że on mówi, że on pamięta do tego momentu, jak on mnie za nogę złapał, jak mnie trzymał, wiesz, jak tam siedział ze mną i, i tak za nogę mnie złapał i że takie, że takie ciarki mu przeszły, powie, a tylko, że się, wiesz, bał coś mi powiedzieć.
So I do it like you.
A czy masz jakąś wadę, wadę charakteru, nad którą chcesz popra- popracować?
<laughs> Znaczy, yy, wiesz co, bym nie powiedziała, to wada, bo ja myślę, że też dużo mi pomogło w moim sukcesie, w moim życiu, ale nie mam filtru, że I speak my mind.
O! Okej, mówisz to, co chcesz powiedzieć.
Mówię to, co chcę i nieraz nie myślę po tym, o tym, zanim coś powiem, że jak jestem naprawdę wkurzona, albo ktoś mnie wkurzy, albo wiesz, jestem w jakiejś sytuacji, że wiesz, nieraz coś mówię i później mówię, o, no to będę, będzie consequence, że, że będę musiała, wiesz, o tym słyszeć w mediach czy gdzieś.
Co masz w głowie? Czy wygląd pomógł Ci zdobyć pewność siebie?
I nie myślę, że, że, że ktoś jest nie wiadomo jaki piękny, powinien mieć tą, pięk- tą pewność siebie. Każdy powinien mieć tą pewność siebie, bo każdy jest ktoś inny, każdy jest inną osobą i myślę, że każda osoba ma coś fajnego. Jak ma fajny charakter, to z każdej osoby można coś polubić.
A Ty co uważasz za swój największy sukces?
Największy sukces. Zresztą znaczy, przy, kocham robić Top Model. To też powiem, że to jest jeden z moich naj...
Szósta edycja.
Szósta edycja. Myślę, że w Polsce to jest ogromny y, sukces i że wiesz co, tak jak mówię, że nieraz w życiu się y, dzieją rzeczy, co are meant to be. Wiesz, y, bo ja, ja akurat jak w czasie zaczęłam przyjeżdżać do Polski, był ten casting do tego, do Top Model, nie? A ja w ogóle przyszłam, w ogóle nie myślałam, weź mnie wezmą, ja pół po polsku mówię, po, po angielsku, nawet nie myślałam o tym. Ale akurat w tym czasie był ten casting i, i wiesz, i, i wy, Byłam zaproszona do, do tego programu i teraz sześć lat później jesteśmy, to ja myślę, że to jest ogromny sukces. Um, ale też dużo co osiągnęłam, wiesz, w Stanach, te wszystkie okładki, co zrobiłam, yy, to wiesz, też filmy dwa, co teraz wychodzą, um, programy, co robiłam. Myślę, że wszystko, co zrobiłam w swoim życiu do tej pory, że jest jakiś sukces, że to, wiesz, to, to dodaje do portfolio, do resume, że, że też ja zawsze chciałam być taką osobą, że nie daję wszystkich na przykład jajek do jednego basket, że tylko, że chcę, wiesz, różne, tak samo jak teraz prowadząca, aktorka, tam animal activist, um, wiesz, reality star, bo wiesz, mnie to wszystko kręci. Szkoda, że nie mam takiego, wiesz, zajebistego głosu, bym strasznie chciała być piosenkarką, taką, wiesz, o, wiesz, na, na, to mnie to tak kręci, nawet wczoraj oglądałam swój, e, taki nieraz mam momenty, gdzie idę, wiesz, pa, oglądam wideo z from the past i właśnie oglądałam moje tańce z tańce z gwiazdami i mówię, kurde, żebym jeszcze miała głos, to bym boy, bym była, wiesz, rockstar i to takie, wiesz, to, żałuję, że nie mam, wiesz, takiego, wiesz, nic, nic, moja siostra ma przepiękny głos i mnie to tak denerwuje, że wiesz, że tak, yy, że nigdy tak nie wzięła się za siebie, żeby, żeby, żeby koncentrować się na tej muzyce, bo bym wszystko zrobiła, żeby mieć taki piękny głos, naprawdę.
Nic a nic? A propos e, castingu, to Mam Talent. Dużo było kandydatek?
Do Top Model.
E, e, co powiedziałem?
Do, Mam talent.
O Jezu, do, Top Model, <laughs> przepraszam.
W tym roku?
E, nie, mam na myśli na prowadzącą. Sześć lat temu.
O, e, znaczy wiesz co, nie wiem, ile było, ale na pewno było dużo, na pewno z każdymi, wiesz, ludźmi ro, rozmawiali, bo ja pamiętam, to chyba było wtedy, co przyjechałam na wywiad e, Szymona Majewskiego. I akurat w tym czasie to było, ale wiem, że mnóstwo na pewno, wiesz, każdy, wiesz, bo to Top Model, wiesz, w Stanach, America's Next Top Model, w Germany Heidi Klum, Germany's Next Top Model, wiesz, każdy wiedział, że to jest sukces, sukces, successful program z całego, wiesz, świata, w każdym kraju, co ten program jest, to jest big hit. To każdy, wiesz, na pewno chętnie szedł na, na, na taki casting, to na, na pewno było mnóstwo. I też przez to, że wygrałam ten casting, dużo też miałam, wiesz, momentów takich, nie będę mówić kto, ale wiesz, ludzi, co byli zazdrośni, chcieli mi zrobić krzywdę, chcieli mi na złość robić i to było przykre, ale wiesz, jestem tu, siedzę tutaj i wiesz, nie, nie poddałam się, nie dałam, żeby ktoś...
Co znaczy chcieli ci zrobić krzywdę?
Znaczy, osoba, która chciała zostać prowadzącą, nie, nie została i mi robiła, wiesz, na złość. Tak, to było bardzo przykre. I wiesz, po ty, już tyle lat nie byłam w Polsce i tutaj się cieszę, wiesz, fajny program, nie znałam jurorów, nikogo i wiesz, jeszcze takie, takie rzeczy mnie spotykały. Pierwszy, pierwszy rok nie był łatwy, nie powiem, w Top Model, że wiesz, nie to tylko, że wiesz, że też się ludzie śmieli, o, że jak mówi po polsku, że nie umie mówić po polsku i wiesz, ja zawsze miałam dystans do siebie, tylko też yy, na początku było takie bullying troszkę, że wiesz, że tam ludzie tam mówili, komentowali, że Jezu, co to za jakaś nie umie po polsku, jak się nauczy po polsku. I wiesz, nigdy tego nie brałam do serca tak, że przeżywałam, ale mnie to troszkę wkurzało i właśnie zdecydowałam jeden dzień z agentką, mówię, dobra, wiesz co, zrobimy koszulkę i napiszemy coś takiego, mój jakiś, wiesz, your eyes are hypnotizing, czy coś tam i pokażemy, że I don't care, że to mnie, wiesz, nie, mnie to nie boli. I od tej pory, wiesz, teraz jest to cool. Teraz reklamy nawet są, wiesz, kiełbasy z moim akcentem, wiesz.
Teraz sobie
Ostatnio, wiesz, ktoś, mama czy ktoś mi wysłał, się z tego śmiałam, że to teraz jest śmieszne, a kiedyś, wiesz, ludzie myślą, że to wszystko jest takie łatwe, że wiesz, że nikt, że wiesz, może wyglądam jak wyglądam, że wszystko da, że każdy, Asiu, masz tutaj, masz prezent. I nie rozumieją, ile to pracy musiałam też z serca i też przykrości nieraz przejść, yy, żeby coś osiągnąć. A ludzie, wiesz, myślą, że wstała rano i, i tak zrobiła i wszystko jej, wiesz, poszło na dobrze.
ma.
I to tak nie jest.
E, jesteś w czołówce polskich gwiazd, zdecydowanie.
Tak.
E, czy zdarza ci się zagwiazdoszyć? Tak z ręką na sercu.
Wiesz co, niestety nie.
No, myślałem, że powiesz tak!
Niestety nie. Właśnie każdy <laughs> mówi mi, dlaczego jesteś taka miła, na wszystko się zgadzasz, wszystko wiesz. Bo ja nie myślę, wiesz co, dla mnie, ja, znaczy ja na siebie nie patrzę jako gwiazda, ja na siebie patrzę jako, jaki, jako człowiek, co robi to, co kocha. To jest moja praca. Jestem prowadzącą, jestem, wiesz, jak i, i robię film, jestem aktorką, kocham to. To jest moja pasja. A żeby wejść na przykład tutaj, no, no, no co, co, gdzie, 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 gdzie jest mój szampan, jest co, czy albo wiesz, dwie godziny się spóźnić, to, ale po co? Ale po co? Naprawdę po co? Ja tego nigdy nie zrozumiem. Dlaczego? Pamiętam pierwszy raz, jak zaczęliśmy pierwszy sezon Top Model, że produkcja była troszkę w szoku, że jestem taka normalna. Ale bo ja mówię, ale dlaczego nie? Dlaczego ktoś ma, że co, że ktoś jest lepszy, bo prowadzi program, że ktoś jest lepszy, bo jest aktorem? Ktoś jest lepszy od osoby, co wiesz, w kuchni go, gotuje i robi ci obiad? Ja tego, ja tego nigdy nie zrozumieję.
A ty się w ogóle denerwujesz?
No pewnie się denerwuję, tylko po to mam agenta i męża, żeby do nich się denerwować, a nie wyżywać się, na nich się wyżywam, a nie na, wiesz, innych. <laughs>
A co cię denerwuje?
Y co mnie denerwuje? Znaczy, wiesz co, żeby mnie wkurzyć, to naprawdę dużo, dużo, dużo potrzeba, ale były właśnie tak jak Gosia Leitner, moja agentka z Avantu, właśnie ona dużo przeżyła ze mną właśnie te pierwsze, pierwsze dwa sezony w Top Model, co mieliśmy ciężki, ciężki czas, co właśnie, wiesz, niektórzy chcieli nam zrobić y, krzywdę i wiesz, i właśnie bardzo jestem wdzięczna że takich ludzi, wiesz, co właśnie próbuje się toczyć takimi ludźmi, co wiesz, y, bo ona mogła powiedzieć, okej, dobra, wiesz co, już to jest za dużo stresu dla mnie, nie chcę już, wiesz, z tobą pracować, bo y, za dużo, za dużo tutaj się dzieje naokoło ciebie, wiesz, i to właśnie jest taki, nie test, ale takie, takie prawdziwe y, Friendship też, nie tylko, że agent, ale też friendship, że ktoś, kto wierzy w tobie i ma twój back, że wiesz, no matter what, będzie o ciebie się walczyć. Że ktoś robi ci krzywdę, a ty, i się, i pomoże ci, żeby walczyć, żeby never give up, nie? Bo ja też mogę powiedzieć, wiesz co, bo były momenty, gdzie ja mówię, wiesz co, Gosia, chyba wracam do L A, nie chcę już robić tego programu, bo naprawdę to, co się dzieje, to mi się nie podoba. Że osoba, co nie jest w programie, ta, takie, wiesz, artykuły y, pisze o mnie, to nie jest ładne, wiesz, dlatego, że ta osoba nie dostała roli prowadzącej, że mi robi krzywdę. Ja tego nie potrzebuję, nie potrzebuję tego programu. I wiesz, były te momenty, ona mnie taka, wiesz, jest okej, wiesz, y, ale ludzie nie rozumieją, wszystko, powiesz, jest program, wszyscy uśmiechnięci, wszyscy myślą, że wiesz, kulisy, wszystko, że to tak łatwo, pięknie wszystko wygląda, że nie ma żadnych, wiesz, catfight, że nie ma żadnych ludzi, co chcą ci zrobić na złość i to niestety jest.
Ile razy chciałaś zrezygnować?
W pierwszym sezonie było dużo razy. No ile dużo razy było właśnie, co gości mówiła mi też do Romka, mówię, Romek, ja, on mówi, no to pakuj się, przyjeżdżaj, jak naprawdę tak, wiesz, taka, że tak przeżywasz, taka jest atmosfera, to nie potrzebujesz tego programu.
Przeżywasz. Jaka jest Joanna Krupa po dwóch lampkach szampana?
O Jezu, mój, <laughs> mój mąż by powie, jedno ci powiem, że mój mąż zawsze jak idziemy na kolację, mówi: Asia, błagam cię, nie pij dzisiaj. Bo on, to samo mama, mama mówi, że ja się zmieniam, jak mam jedne, na, bo ja jestem lightweight, mam jednego drinka, to od razu, wow, wiesz.
<laughs>
Są dwie Joanny, jak, jak jestem troszkę podpita. Super, w dobrym humorze, wiesz, kocha wszystkich, albo jak ktoś mnie wkurzy, to bomba. Bomba, wiesz, war, World War three, naprawdę, no. To może iść albo w tą stronę, albo w tą. Dlatego Romek mówi, please don't drink tonight. No, to bar- bardzo rzadko piję, ale jak wiesz, jak mam już jednego drinka, to mi wystarczy.
A jest taka osoba, która ukończyła Top Model, ale finalnie zawiodła się, że jednak nie poszła ta kariera w tę stronę, w którą powinna iść?
Ech, wiesz co, było kilka, bo był, był jeden sezon, co Olga Kaczyńska mi się, jak ona wyszła na casting, to Jezus, myślałam, że padnę. Ona mi się tak strasznie podobała i troszkę żałuję, że tak naprawdę nie widzę, żeby ona coś robiła w tym kierunku. Też Góral, um, nie widzę, żeby coś, powiesz, bo też fajny facet, myślałam, że, że będzie więcej robił, ale bardzo jestem dumna z Jakoba Kosela z tamtego sezonu i też Karoliny Pisarek. Oni ciągle są na wyjeździe, ciągle widać, że, że pracują. To wiesz, to też zależy chyba od osoby, jak bardzo dadzą od siebie, bo też jest często, że przez program się robią małymi celeb- celebrities i im się chyba wydaje, że telefon będzie dzwonił dwadzieścia cztery na dobę, że każdy będzie z każdej strony chciał z nimi pracować.
Mhm.
I ch- chyba nie zdają sobie sprawy, że to najtrudniejsza praca właśnie się zaczyna po programie, bo my tutaj jesteśmy ich tak, wiesz, molding, żeby ich przyszykować, A ta prawdziwa praca, czy coś osiągną, czy nie, właśnie od nich zależy i też co będzie po programie. I właśnie widać, że Karolinka, ona to żyje tym. To, to radość, na, jak ją widzisz, na, wiesz, jak była w L A, to tą radość, to ona jakby mogła sk-, skakać, sobie skakała, że to widać, że ona tak szczerze się cieszy tym, że ona robi to, co, wiesz, zawsze marzyła i to jest piękne.
Ostatnie pytanie, jakże dla mnie istotne, gdybyś dowiedziała się, że dzisiaj jest ostatni dzień Twojego życia, co byś zrobiła?
Hmm. Wiesz co, bym chciała spędzić, żeby mama, tata, siostra, Romek i moje pieski, że w domu.
Czyli wsiadasz w samolot, lecisz dalej.
Do domu, tak.
Asiu, bardzo dziękuję, że byłaś gościem mojego programu.
Mm, dzięki.
Jak Ci się podobało w kawalerce?
Bardzo miło, bardzo super było. Inteligentne pytania, fajna rozmowa, wiesz, takie wywiady mi się podobają.
O, bardzo mi miło.
No.
Dziękuję. Ja Was zachęcam. Pa- przypominamy link poniżej e, do pomagam kropka p l łamane przez dwadzieścia m kwadrat.
Tak, proszę.
Tam możecie wpłacać kasę na zwierzaczki, nawet pięć złotych pomoże. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Buziaka! Mm.
Dzięki.
So I do it like you.